Skrusz nasze serca. Złam nasze serca. Ale skrusz i złam je tak, że jednocześnie stajesz się naszym parakletem, czyli obrońcą, naszym adwokatem, który bronisz nas przed nami samymi, który bronisz nas przed szatanem oskarżycielem, tym, który chce nas potępić za nasz grzech. O Duchu Święty, potrzebujemy, abyś przekonał nas o grzechu, a jednocześnie obronił nas przed oskarżycielem i nami samymi. Potrzebujemy tej podwójnej łaski.